Siemano, dzisiaj pokażę Wam kolejny filmik z prostych budowli. Mamy tutaj te palniki. W opisie podam Wam link do kanału, do filmu, z których je zrobiłem. Mamy tutaj też taki stolik z krzesełkami, a tu najprostsze stąd, czyli lodówkę. I szczerze mówiąc, chyba od lodówki zaczniemy, bo jest naprawdę łatwa. Tutaj będzie potrzeba trochę mechanizmów. No niestety, budowanie na nich polega. We wcześniejszym odcinku pokazałem Wam, jak zbudować stracha na wróble i kota w szkle, ale dzisiaj zajmiemy się lodówką obecnie. I oto jest nasza lodówka. Ja ją tu z tyłu oświetlę, żeby było tu trochę jaśniej. Teraz stół. Stół nie należy do trudnych. Kopiemy dwa bloki pod ziemię, dwa bloki redstone od dołu. Później tłoki, półpłytka, półpłytka. Przepraszam cię, lodówko, ale muszę zniszczyć jedną z twoich części. I mamy stół. Przesunę go trochę. Wcześniej przy budowaniu też się pomyliłem i nie zrobiłem go dobrze, więc szczerze nie jest trudny, ale ja się pomyliłem z odległością. Drzwi mogą być, szczerze mówiąc, obojętnie jakie. Moim zdaniem takie są najładniejsze. I ostatnie, które jest najtrudniejsze ze wszystkich. Stawiamy tak dwa bloki. Tutaj ogniska. Później dwa do góry. I to już możemy zniszczyć. To, tory. Ale po co tory? Tam są wagoniki z lejami. Teraz musimy postawić żelazne te półpłyt, żelazne klapy. Tak to się nazywa po polsku na Java Edition.
I jakby ktoś się nad czymś zastanawiał, to ogółem nie to jest mój pierwszy ten. To jest moja pierwsza dekoracja, jaką zrobiłem z odcinka. Normalnie do pozostałych wykorzystywałem na przykład tekstury w Minecrafcie. Nie tekstury, tylko te. Te, które się respią, to co się respi wykorzystywałem. Patrzcie na tego stracha na wróble. A patrzcie na te strachy na wróble, które wygenerowały się naturalnie. To zgapiłem akurat, ale nie od Mojangu. Więc jakby by ktoś ogółem myślał, że wymyśliłem to sam, to też na początku myślałem, że to będzie normalne, ale później odkryłem, że jest u pillagerów. A tymczasem polećmy do domu i jeszcze pokażę wam jedną rzecz bonusowo. Za trzy, co każde 3 łapki w górę pod odcinkiem jest bonusowa rzecz. Ustalmy, że zostawicie teraz ich może 6. No to w kolejnym odcinku dodam dwie rzeczy bonusowe. Normalnie robię 3 albo 2. A teraz raz dodaję wam je. Teraz zrobiłem 3 i ustalmy, że teraz zawsze będę robił 3. To, tak, tak. Zastanawiacie się, co robię. To jest, szczerze mówiąc, coś normalnego, co chyba wszyscy znają. To jest jedno z moim zdaniem najczęściej wykorzystywanych trików, jeżeli chodzi o budowę. Jest to coś takiego i tory. Teraz tak, dzisiaj mamy odcinek z dużą ilością torów. A oto to zaraz powiem wam, co to. To są te pnie drzew przywiązane do ziemi. Wyglądają o tak w 360. I to by było chyba na tyle. Trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie. Cześć!